Plaża Siatkówka Plażowa. Wakacyjne i rekreacyjne wydarzenie dla każdego. Zagrało u nas prawie 500 zawodniczek i zawodników. Cieszyn, Kraków, Bielsko-Biała, Łódź, Jelenia Góra, Nowa Sól, Piła, Białystok i wielki finał w Wilkasach. 7 ogólnodostępnych stref. Strefa animacji dla dzieci, strefa historii polskiej siatkówki i historii AZS, strefa kibica, strefa siatkówki, strefa wypoczynku pod palmami. Sponsor główny Fortuna Zakłady Bukmacherskie. Oficjalna woda, naturalna woda mineralna Jurajska. Partnerzy techniczni MDZ RRA Polska oraz Hightech Polska. Partnerzy: producent marki Party i Gryzolki firma Delicpol, portal naszemiasto.pl oraz portal siatkówka24.com. Główny patron medialny Radio Złote Przeboje. Plany na 2012. Nowa trasa ogólnopolska i jeszcze więcej emocji.